Szanowanko, dzisiaj weźmiemy się za wymianę uszczelki pod głowicą. Wskazują na to generalnie dwie przyczyny, mianowicie pomiar ciśnienia sprężania na środkowych cylindrach pokazał wartości sześć i sześć i pół bara, podczas gdy na tych krańcowych jest tam jedenaście i pół i chyba dwanaście i pół, z tego co pamiętam. A po drugie pomiar dokonany na zbiorniczku wyrównawczym układu chłodzenia za pomocą takiego preparatu, który się odbarwia w przypadku walniętej uszczelki pod głowicą. Również ten preparat zmienił kolor, więc diagnoza jest niemalże stuprocentowa. Tak więc teraz trzeba będzie przystąpić do rzeczy i zacząć demontaż głowicy. No, to rozbieranie uszczelki pod głowicą zacząłem sobie od rozebrania rozrządu. Jak to zrobić, instruktaż jest w poprzednim filmie. A teraz tak, trzeba zdjąć tą osłonę termiczną, trzy śrubki na trzynastkę i wywalić. I wtedy odkręcamy kolektor dolotowy i tutaj będzie mocowanie tłumika dolnego. Znaczy tego przedniego, ale do, dolne mocowanie od kolektora też trzeba odkręcić. Zdejmujemy wszystkie fajeczki ze świec i odkręcamy pokrywę zaworów. To będzie osiem śrub. Ja się zastanawiam, na ile mi się to uda, żeby nie odkręcać kolektorów, tylko tutaj dolną część tłumika i tu powiedzmy razem ewentualnie odkręcić rozpórkę, żeby to wyszło, wyjąć całość, żeby było wygodniej, ale jak się nie da, to będę pod, po kolei odkręcał, więc za, za chwilę zacznę od demontażu tych części i pokrywy zaworów i dalej będziemy lecieć z tematem. Dobra, trochę zaczyna brakować światła, ale może jeszcze damy radę. Eee, pośredni etap prac. Kolektor tu jest od dołu odkręcony. Zdemontowane są przewody paliwowe oraz wiązka od wtryskiwaczy. Zdemontowana jest przepustnica, zdemontowana jest cała rozpórka. Teraz przystąpię do odkręcania śrub głowicy i zobaczę, czy da się już ją podnieść, czy coś jeszcze trzeba będzie poodkręcać. A do tego wszystkiego potrzebne będą takie trochę bardziej specjalistyczne narzędzia. Mianowicie z takimi tutaj w środku, jak są torksy takie standardowe, z tą taką koronką na zewnątrz.
To potrzebujemy właśnie takich z wewnętrznymi tymi koronkami, żeby to odkręcić. Dlatego przed dokonywaniem takich prac we Francuzie należy się w takowy zestawik zaopatrzyć. No, to drugi dzień walki, czapka zdjęta. Tu trzeba było jeszcze odkręcić śruby mocujące alternator i wyjąłem całość razem z kolektorami, żeby było szybciej. Teraz będę sobie na spokojnie czyścił. Natomiast co już można powiedzieć? Generalnie głowica wydaje się być w dobrym stanie, tak po, po tym ostatnim zabieleniu. Jak pamiętam, jak poprzednim razem ją demontowałem. Nie wiem, czy mi teraz ostry złapie. To była generalnie cała usyfiona, a teraz tak widać, że jak się wytrze z tego syfu, no w sumie pokażę na kolejnych ujęciach, to powinno być git, bo tutaj generalnie jest bardzo ładna, równiusieńka powierzchnia pod tym. Więc faktycznie są tylko te ślady od uszczelki. Przetrę ją tam delikatnie jakimś tam papierkiem drobnoziarnistym i powinno być git. A dół będę odsyfiał. To już wygląda troszkę gorzej. Trzeba będzie delikatnie przeszlifować. No i generalnie tym środkiem do mycia silników, nie wiem jak, jak, jak się ten sprawdzi, ale poprzednio miałem jakiś taki, to tak zajebiście rozpuszczał nagary, że normalnie na końcu tłoki to aż lśniły nowością, więc teraz też tym spryskam. Powinno być git. A co do samej uszczelki, no to jest przepalona bardzo mocno pomiędzy środkowymi cylindrami, jak widać. No, więc diagnoza okazała się być słuszna. No i popsiukane takim środkiem do mycia silników, który powinien rozpuścić nagary. Już wygląda to lepiej, ale tak operację trzeba powtórzyć kilkunastokrotnie. Na końcu jeszcze wezmę e, taki bardzo drobnoziarnisty, drobnoziarnistą końcóweczkę do dremela z takiego włosia mosiężnego i postaram się wyszlifować to, no, prawie że na lustro z tych wszystkich nagarów. Grubsza robota jest z cylindrami. Tutaj zwłaszcza przy tej uszczelce. A tu nawet pod palcem nie wyczuwam jakiegoś tam progu czy czegoś, ale tu się zrobiły takie nagary z jednej i z drugiej strony w tym oko-, w tych okolicach między cylindrami. A tu mniejsze, ale też są. Także to trzeba będzie też takim dremelkiem zebrać, żeby było gładziutko. No, to po wielu godzinach walki cylindry wyglądają w ten sposób.
Poszło pełno tego środka, prawie całą butelkę zużyłem yy, myjącego do silników. On tak trochę rozpuszczał te nagary, później yy, czyściłem to taką drucianą szczotą. Znowu środek, znowu szczota, szmata, szczota, szmata, szczota, środek i tak dalej, i tak dalej, więc na dobrą sprawę, a on to był dosyć mocno penetrujący, więc na dobrą sprawę można by rzec, że taką wręcz płukankę silników zrobiłem, bo to wszystko sobie spływało po cylindrach, więc być może tam delikatnie ruszyło pierścienie. Nawet pod spodem zrobiła się kałuża z tej całej płukanki, bo ciągle jest e, otworzony korek spustowy od oleju. Więc teraz generalnie wezmę sobie delikatnie palcem, rozsmaruję wszędzie po gładziach cylindrów trochę oleju, żeby to tak na sucho nie pracowało przy pierwszym rozruchu. No i będę składał uszczelkę do kupy. A sama głowica też jest wyczyszczona. To już musiały iść naprawdę grubo ścierne szczoty na wiertarze. No ale udało się to wszystko w miarę konkretnie poczyścić. Tak to się mniej więcej prezentuje. Więc teraz odkręcę kolektor dolotowy, żeby aż taką wielką masą tutaj nie manewrować na uszczelce, a postaram się złożyć całość jeszcze z tym kolektorem. Nie chcę już mi się go w sumie odkręcać. A chociaż może, jeszcze zobaczę. I trzeba będzie położyć ładnie głowicę, dokręcić śruby. Tu jeszcze muszę się skonsultować z serwisówką, gdyż nie pamiętam tam kolejności i momentów, a były jakieś tam momenty plus jakieś stopnie kątowe, ale kupiłem sobie taką nasadkę, więc jak zaraz zerknę do serwisówki, to wszystko dalej pokażę, jak z tym działać tematem. Mamy dziesięć śrub mocujących głowicę i kolejność ich jest następująca. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta i dziesiąta. No, a jeśli chodzi o momenty dokręcania, to procedura jest dosyć, dosyć skomplikowana. Mianowicie trzeba tak, w pierwszym etapie dokręcić siłą dwudziestu niutonometrów. W drugim etapie dokręcić o sto stopni plus minus sześć. W trzecim etapie odczekać trzy minuty, żeby się ustabilizowało.
W czwartym etapie odkręcić śruby numer jeden i dwa, a następnie dokręcić je momentem dwadzieścia niutonometrów, a potem o sto stopni, plus minus sześć stopni. W piątym etapie odkręcić śruby numer trzy, cztery, pięć i sześć, a następnie dokręcić je momentem dwadzieścia niutonometrów, a potem o sto stopni plus minus sześć stopni. I w szóstym etapie odkręcić śruby numer siedem, osiem, dziewięć i dziesięć, a następnie dokręcić je momentem dwadzieścia niutonometrów, a potem o sto stopni plus minus sześć stopni. Teraz będę to czynił. W międzyczasie pokażę taką ciekawostkę. Ile trzeba przedłużek, nasadek, przejściówek, żeby dokręcić właściwym momentem. Mam klucz dynamometryczny z tym małym zakresem na dwadzieścia niutonometrów nastawiony. I on ma końcówkę tą taką jedną czwartą, więc potrzebuję taki adapter na jedną czwartą. Do tego taki adapter. Tu jest na jedną drugą. Do tego taki. A do tego tu jest końcówka trzy czwarte. I do tego tu wchodzi E czternaście. No, a druga ciekawostka, do dokręcania kątowego można sobie użyć tego rodzaju urządzonka. I wtedy nie ma na oko, jest dokładnie co do stopnia. Głowica przykręcona, kolektor też już skręcony, termostat też przykręcony, nawet osłonka z przodu założona, więc teraz składamy do kupy rozrząd. Jak to zrobić, jest w poprzednim filmiku. Pośredni etap prac, rozrząd już złożony, jeszcze co prawda nie przykręconego pokrywa. Z przodu wszystko pozakładane, tam kable upięte z tyłu, mocowanie alternatora jest przykręcone. I te kółka tutaj pasowe też już są przykręcone, więc za chwilę trzeba będzie złożyć obudowę rozrządu, założyć pasek klinowy i zamontować kolektor dolotowy, przepustnicę i cały dolot. A jak już to będzie zrobione, no to zalać płyny i próbować ruszać padakę. Dobra, wszystko jest poskładane. Chociaż jak znam życie i tak o czymś zapomniałem. Kilka śrubek zostało, nie wiem od czego. Już nie dojdę, ale niewiele, tylko kilka. Więc chwila prawdy i palimy dziada. Aż się boję. No, to tak zwana chwila prawdy.
Uff, serce podchodzi do gardła. Co to będzie? I odpalamy dziada, a przynajmniej próbujemy. Wow, jest dobrze, odpalił bez gazu. A to mu się w ostatnim czasie nie zdarzało. No, także co? Popelina zakończona. Silniczek pracuje. A teraz będzie ubywać płynu chłodniczego, trzeba będzie go jeszcze odpowietrzyć. Znaczy on się sam odpowietrza, ale trzeba będzie dolewać co jakiś czas płynu. I tyle. Robota zakończona. Operacja zakończona sukcesem. Pacjent przeżył, więc więcej filmików nadchodzi. Pozdrawiam. Cześć.